Cześć, nazywam się Paweł Nowicki i jestem ambasadorem firmy Benbow. Pistolety czyszczące firmy Benbow możemy podzielić na dwie serie. Serię klasyczną, która przeznaczona jest dla entuzjastów, osób początkujących oraz profesjonalistów, którzy dopiero chcą zobaczyć, czy tego typu sprzęt będzie im przydatny. Charakterystyczne dla serii Classic są pomarańczowe wewnętrzne wężyki. Ale seria Classic posiada również urządzenia łożyskowane, dlatego sprawdzaj opis na pudełku lub w katalogu. Z drugiej jednak strony mamy serię profesjonalną, którą dzielimy na serię Blue Storm oraz Black Storm. Seria profesjonalna charakteryzuje się większą siłą czyszczącą oraz większą wytrzymałością. Poszczególne pistolety firmy Benbow zarówno z serii klasycznej, jak i profesjonalnej po kolei będę Wam przedstawiał w kolejnych materiałach. Natomiast dzisiaj chciałbym je również podzielić ze względu na zastosowanie. Kategoria pierwsza to pistolety podstawowe do wydmuchiwania, które wykorzystują efekt dyszy Venturiego. Występują zarówno w serii klasycznej, jak i profesjonalnej. Kategoria druga to pistolety do wydmuchiwania, ale wykorzystujące efekt tornada. Kategoria trzecia to pistolety Benbow do odkurzania, które są kompatybilne z odkurzaczami w celu odciągnięcia wszystkich zanieczyszczeń. Kategoria czwarta to pistolety Benbow służące do czyszczenia. I w tej kategorii znajduje się wyjątkowy model ze specjalną dokładką, która pozwala wyprać tapicerkę. Wszystkie kategorie produktowe, z wyjątkiem tej pierwszej, wykorzystują efekt tornada. I pewnie zastanawiacie się, o co tak naprawdę w tym chodzi. Już Wam tłumaczę. Myślę, że każdy z Was dobrze wie, że trąba powietrzna zasysa wszystko do środka. I to właśnie ten efekt wykorzystaliśmy w pistoletach Benbow. Tradycyjne pistolety podłączane pod sprężone powietrze jedynie wydmuchują powietrze. Natomiast Benbow tworzy wir, dzięki czemu odbiera również bardzo dużo zanieczyszczeń. Zresztą widać to po zabrudzonym wnętrzu pistoletu. Możecie sami się o tym przekonać, wykonując prosty test. Przyłóżcie mikrofibrę do zwykłego pistoletu i rozpocznijcie dmuchanie. Niech druga osoba oddala rękę i powie Wam, do którego momentu wyczuwa pęd powietrza. A następnie zróbcie to samo z jednym z pistoletów Benbow. Można się nieźle zdziwić. Jak widzicie, wykorzystanie efektu tornada w pistoletach Benbow to nie wdmuchiwanie brudu, a podbijanie, a przy niektórych kategoriach również odciąganie. Kategoria szósta to pistolety Benbow wytwarzające pianę. Po więcej informacji zapraszam Was na naszą stronę www.benbow.pl oraz do naszych mediów społecznościowych.